Siemanko, witajcie, ja jestem VeryNiceGame, a ze mną jest...
Rafoza.
No, to jest pierwszy odcinek z naszej serii Minecraft na dyrcie we dwóch.
Nom.
To jest taka luźna pogrywka, ładnie. No nie?
Nom.
Co, zaczynamy?
I... Dobra. To ścinamy.
Zaczynamy od podstaw, nie?
Nom.
To rąbimy. Masz lagi, czy nie? Czy ładnie chodzi?
Nie, w sumie nie mam.
No to dobrze, jeszcze dobrze. Tu ładnie. Drzewunie.
Tutaj.
Gdzie się osiedlamy, na jakim biomie?
Nie wiem, tam gdzie będzie ładnie.
Mhm. Ale wolisz górzysty, czy takie równiny?
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Mi to obojętnie w sumie. O, świnka zabije.
Zerżnij ją. Znaczy się zabij, w tym sensie. O, świneczka na drzewie. Pyk, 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 pyk.
Uj. Dobra, gdzieś tu była, o tu jest kolejna.
On do Minecrafta powinien dodać wnętrzności zwierząt. O, trzcina.
O, sorry.
Co tu? Nie walnęła się. Myślałem, że spadłem, ale...
Owce trzeba zabić, bo wełna będzie.
Jop, już biję. Chodź tu, ja piję, jakie nitro, ty. Nitrusep. Okej. Mam 3 stejki, świnek. A ty?
Ja mam 5.
Okej.
Ja zrobię craftinga i kilofy itp.
Dobra, to masz tu jeszcze dwie wełny. Ty, noc już się robi, czy mi się wydaje. Jo, Boże. Lipnie trochę. A masz jeszcze drzewo, to zrobisz, wiesz, jakieś narzędzia itd.
Dobra.
Okej, a jadę te owce zabić. <coughs> Sorry. Gardełko. Chodź tu, pajacu. Okej, ty miałeś ile? 5? Mamy problemy techniczne. O, dzwonimy, dzwonimy.
Siemanko, witam was ponownie po małym cięciu.
Mam moje problemy.
No właśnie, problemy techniczne. Zrób piecyk i ten masz stejki.
Okej.
Kurde, ile te kawy na biurku. A ja sobie podupię te trawy.
Zrobię nam mieczki.
Dobrze, a ja spróbuję zombiaczka ubić.
Mam kilofy, to mogę ci dać.
Mhm. No chodź, cwaniaczek, tak się to daj się na gołe piąchy, no. Chodź, chodź, chodź. Ło, się w dyrta. The fuck? <laughs> On w dyrcie siedzi. A to mnie głód bije, weź koksnij stejka.
Okej. Tu są. I łap to i to.
Okej, dzięki.
Okej, to sobie wezmę głodny. Tutaj. Okej, no to tam. A dobra, co to jest? No nie wiem, czy gdzieś jest.
O, powróciłem, cwaniaczku. A, już taki mądry nie jest. <laughs> Dobra,
Okej, świnki jeszcze pozabiję.
jadę sobie pokopać. Stołnika.
Fuck, dwa creepery.
Teraz ja się boję, że na początku echo będzie. Ale myślę nie. Wągiel mam. Albo inaczej rudy wągla.
To dobrze. Się przyda. Bardzo.
Bardzo.
Daj z dwa węgla. Ja tam dam na mięso.
Masz wszystko. No, hardkorowo. Trzymaj tutaj węgla. Jaka wymiana.
<laughs> Deal with it.
<laughs>
Okej, ja tu trochę wykopię, coś nie wykopię.
Czekaj, masz nasionka
Mam nasionka, mam 11.
i trzcinę.
Chcę zasadzić gdzieś tutaj.
Ja. Kolejny wągiel.
No, standardowo, początki. <laughs>
No.
Kopanie, rąbanie. O, żelazo. Więcej żelaza. Co zrobimy z żelaza? Nożyczki czy co?
Nie wiem. W sumie.
Bo mam 4 żelaza. I 21 węgla. Okej, styk się przepaliły. Masz drewno?
No, mam.
To weź daj na skrzynkę jedną.
Okej. Okay.
ZW. Okej, jestem ludziska. <clears throat> Już dzionek się zrobi. I ładnie do tej skrzynki wszystko wrzucić trzeba. Co robisz?
Składam itemki tutaj.
Ja szukać jakiejś jaskini. Czy coś w tym stylu.
Okej.
Hopla, hopla, hopla.
Zadam sobie na Ray Minimap tutaj. Waypointa.
O, pajączek, a dupna go.
I pójdę za tobą.
No chodź, cwaneczko. A. O, to może być groźnie. Pod tymi drzewami. To jest trochę głupie, że oni się kampią pod tymi drzewami.
No.
Mnie się to jakoś niespecjalnie podoba.
Teraz slimy są na bagnach.
No.
Fajnie. O, jaki cave. Znaczy ten, takie dziwne coś. Nie pamiętam.
Kanion?
No kanion właśnie.
A gdzie?
XD. Kordy ci podam.
No akordy mi F3 nie działa.
X to... Aha.
Nic nie mam. A, trudno.
Co...
Mniejsza o to. O, tu dżungla, bagna. A one się...
Ja widzę bug. Jestem bagiem.
One, slime się spawnują w nocy?
Nie. Cały czas.
On się tu renderuje. Czyli ja to... Ej, może dom wiedźmy będzie. Boże, mi się to wszystko tutaj ładuje.
Dobra, ja coś zaraz zbieram.
Trzeba ogarnąć teren. Wow, wow.
No slajmiki. Pokażcie, na co was stać. Boże, jak mi się ten teren ledwo renderuje. No, jedziesz, jedziesz. Okej, jest w miarę ładny. Gdzie są kokobinsy? Tutaj nie widzę w pobliżu, no to nie będę zbierał. Owieczki. Owieczek już nie trzeba zabijać, nie?
No nie.
Już nie będzie to potrzebne. Ja tutaj slime'ów nie widzę. Nawet tej dom wiedźm. Jakaś dziura. O, kurczoki. Te bagna są trochę głupio zrenderowane, bo one są przy brzegu, a nie jako tak jakby całościowy był. O, dynie.
A weź, bo noc, dobra.
Dwie dynie wezmę. A po co więcej? Ja się lepiej wrócę, bo jeszcze się zgubię. <laughs>
Spoko. Ja tu jestem w tym kanionie i już zebrałem 34 żelaza, nie, węgla i 13 żelaza.
Wow, hardkorowo.
I już jest więcej węgla. Tyle tego tutaj.
Wow. To trzeba ten teren nieźle ogarnąć.
Lol, kanion jakby w kanionie.
Aha.
Wiem, dziwne.
Kanion w kanionie.
No bo jest tak kanion i obok pod ziemią jest drugi.
Boże. No to jest naprawdę dziwny świat.
Ja cię tu potem zaprowadzę, tylko tutaj pozbieram, co się da. Tak jest to bliżej.
Dziura. Nigdzie na powierzchni nie ma takich jaskiń. Same owieczki ładnie. Chociaż ja tam na owieczki nie narzekam. Okej, żelazo.
No jakąś tu kopalnię? Chyba nie. O, widzę, gdzie jesteś. W miarę blisko jestem ciebie. O, no dzień dobry. Zombie. Coś jeszcze mam do dyspozycji?
A ja widzę cię. Przez ścianę. Nie X-rayem, tylko twój nick.
No tutaj jesteś, no. Okej, węgiel, żelazo. Nikt się nie kampi. Trzy zombiaki, to jest możliwe, że jest spawner. No nie?
Dobra, mam już stak węgla i 27 żelaza.
Chło Jezu. To nieźle, żeś tam się napakował.
No.
Czyli coś? Albo coś inaczej.
Co?
Dobry biom jest, że tak powiem. Dobre surowce.
No.
No chodźcie, zenki.
Dobra, to ja na razie stąd wyjdę. Później tu się wróci.
Daj zenek. No. Pada, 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 pada. Dobrze. To było żelazo gdzieś widziałem. Tutaj. Okej. A domek budujemy tam, gdzie mamy lepiankę, czy szukamy dalej?
Nie wiem, dobrze było gdzieś tu niedaleko.
Mhm. No, a trzeba jeszcze przebadać teren, że tak powiem, nie?
Bo... No, bo tutaj jest fajnie.
Mhm.
Tak powiem.
Kurde, dwa szkielety i zenek, no. Trochę lipnie.
Bo tutaj mam taki zwykły biom, gdzie są normalne drzewa, bagna, zimowy biom i właśnie.
Mhm. Dżungla.
Więc...
Pustynia by się przydała, te NPC i piramidka.
No.
Dobra, idę. Uff.
Dobra, zbiorę.
A, pajac zezował, nie ma lipy. O, zaraz ty, cwaniaczku. Ja, trzy szkielety.
O, co to jest? Ej, ty, ej, ta wiedźma to jest w takim drewnianym domku?
Tak, na bagnach.
To mam ją, znalazłem.
O, tylko na nią trochę uważaj, bo sam wiesz, trochę silne są, nie wiem, taką te eliksirami.
Dobra, to my tam razem pójdziemy potem.
No. To ja bez pochodni, kurde, chodzę.
Wątpię, żeby było coś widać. Zaraz, ja węgla nie mam? Mam. Fuh! Creeper mi wybuchł.
Co? Ej, jest to pustynia.
Co?
Pustynia tu jest.
Mhm.
Więc wszystkie biomy obok siebie.
Ty, ja już wracam, kurde, jak mi creeper wysadził, no to nie będę ryzykował dalej. Czekaj, bridge. No to powinno coś tu widać. Tu jasno jest na fulla, także... O, nietoperki! Te mopki akurat mi się najbardziej podobają. O kurde.
Dobra, to ja na razie wracam do domku.
Jeszcze w pierwszym odcinku dadna ty. Może za chwilę zakończymy to, bo czas nam trochę szybko idzie. No.
No.
Giń, pajacu, giń. Dobra, to może zakończymy teraz odcineczek. No to ja jestem VeryNiceGame. Ze mną był kto?
Rafoza.
No tak zakończymy nasz pierwszy odcinek tutaj. Ja w mrocznej jaskini. A ty gdzie jesteś?
W lesie.
No, on w mrocznym lesie. No to cześć, trzymajcie się, łapkujcie, komentujcie. Jeśli nie zrobiłeś tego, to zasubskrybuj. Na razie. Siemanko ponownie co do tego filmiku, pierwszego odcinka. Tak na zakończenie totalne. Prezentuję wam zombiaka z żelaznym mieczem.